W zeszłym tygodniu oczy wielu ludzi były zwrócone na to, co działo się w Stanach Zjednoczonych. Dokładnie mam na myśli inaugurację prezydentury Donalda Trumpa. W środowiskach prawicowych, do których należy pewnie niemało ludzi wierzących w Pana Boga, Donald Trump był przedstawiany niemalże jako zbawiciel. Przypominam sobie też to, co powiedział kiedyś Jim Caviezel, czyli odtwórca roli Pana Jezusa w Pasji, bo on nazwał Donalda Trumpa Mojżeszem, który poprowadzi lud w dobrym kierunku. Wydaje mi się, że takie podejście do tej postaci to jest drobna przesada, bo to jest tylko człowiek i nie możemy przeceniać jego możliwości. Poza tym każdemu politykowi towarzyszą jakieś interesy, o których możemy nie wiedzieć, a które dopiero <laughs> będziemy poznawać z czasem i one mogą po prostu wielu ludzi rozczarować, więc musimy po prostu zachować zdrowy dystans. Ale są też ciekawe rzeczy, na które warto zwrócić uwagę. Mi chociażby, czy moją uwagę chociażby zwróciło to hasło, że nowy prezydent Stanów Zjednoczonych planuje przeprowadzić rewolucję zdrowego rozsądku. Za chwilę do tego nawiążę, jak to się po prostu wiąże z dzisiejszymi czytaniami. Ale zanim to chciałbym was poprosić o to, żebyście upewnili się, czy subskrybujecie ten kanał. Podzielcie się również swoimi myślami w komentarzach. Dajcie łapkę w górę lub w dół, w zależności od swojego upodobania. A te rzeczy są dla nas po prostu ważne. Możecie mieć bardzo realny wpływ na to, żeby te treści, które tworzymy, niosły się dalej, więc jeżeli jakoś dotyka was to słowo, to zadbajcie o te rzeczy. Będzie to dla nas bardzo cenne i już teraz bardzo wam za to dziękuję. Słuchajcie, nawiązując do tej rewolucji zdrowego rozsądku, wydaje mi się, że dobrze, <laughs> nie mogę powiedzieć, że mi się wydaje, bo tak jest. Żyjemy w takich czasach, że ludzka opinia wydaje się ważyć więcej niż to, jaka jest prawda. Czyli to, co ktoś uważa za prawdę, czasami bywa ważniejsze niż sama prawda. Oczywiście, każdy może sobie wierzyć w co mu się podoba, każdy może sobie myśleć, co mu się podoba, ale to, co myślę, czy to, w co wierzę, nie ma wpływu na to, gdzie leży prawda. Prawda leży tam, gdzie leży i obyśmy wierzyli w prawdę. Cały problem polega na tym, że na takich samych zasadach, jak wierzymy w prawdę, możemy również wierzyć w kłamstwo. Możemy budować swoje opinie czy przemyślenia, czy nawet cały światopogląd na kłamstwie. Możemy w nie wierzyć, <laughs> możemy je przedstawiać jako prawdę, ale prędzej czy później okaże się, że to jest jednak kłamstwo. Problem dzisiejszych czasów polega na tym, że bardzo często krzykliwi ludzie, którzy wyrażają bardzo wyraźnie swoje opinie, Potrafią to robić w taki sposób, żeby chwilowo uciszyć prawdę. Prawda koniec końców zwycięży, ale takie zachowanie prowadzi do pewnych problemów, do pewnego zamieszania i dezorientacji. Wszystkie te przemyślenia pojawiły się w mojej głowie po tym, jak przeczytałem dzisiejsze drugie czytanie z listu do Koryntian. Paweł przedstawia tutaj Kościół jako ciało. Mówi również o pewnych pęknięciach, jeśli można tak powiedzieć, i tłumaczy Koryntianom, że na ciało składają się różne członki i że każdy członek ma po prostu swoją rolę, swoją niepowtarzalną rolę i dopiero wszystkie razem tworzą ciało. Ale popatrzcie, to są bardzo ciekawe słowa. Jeśli noga powiedziałaby, ponieważ nie jestem ręką, nie należę do ciała, czy wskutek tego rzeczywiście nie należy do ciała? Lub jeśli ucho powiedziałoby, ponieważ nie jestem okiem, nie należę do ciała, czyż nie należałoby do ciała? <laughs> Więc popatrzcie, to jest właśnie ten temat, że możemy mieć nogę, która będzie mówić, że dlatego, że nie jestem ręką, to nie należę do ciała. Podobnie mamy do czynienia z uchem, które może powiedzieć, ponieważ nie jestem okiem, nie należę do ciała. Czyli jednocześnie słychać tutaj, że pewnie byłoby lepiej, gdyby noga mogła być ręką i gdyby oko mogło być uchem, prawda? Paweł wykorzystuje ten obraz po to, żeby odnieść się do tego, co przeżywali pierwsi chrześcijanie. Prawdopodobnie zazdrościli sobie nawzajem tego, co robili po prostu w kościele i jedni byli niezadowoleni z tego, że nie mogą robić tego, co robili drudzy i po prostu im zazdrościli. A Paweł chce im pokazać, że każdy jest tutaj ważny i że nie trzeba po prostu starać się, żeby być kimś innym, tylko wystarczy być sobą. I te słowa trochę skojarzyły mi się z tym, co dzieje się dzisiaj, bo o ile dobrze pamiętam jeden z reportaży, który oglądałem na temat właśnie tej inauguracji prezydentury Donalda Trumpa, to ta rewolucja zdrowego rozsądku nawiązuje do tych spraw związanych z tożsamością, prawda? Że jeden z pierwszych dekretów obejmujących chyba wszystkie Stany dotyczy tego, że określono, że istnieją dwie płcie. Oczywiście będą ludzie, którzy będą myśleli inaczej, ale zostało to w jakiś sposób zdefiniowane. Biorąc pod uwagę to, co jako chrześcijanie wiemy o człowieku, wydaje się, że jest to właściwy kierunek, ale podobno jest też tak, że duża liczba amerykańskich nastolatków już nawet nie tyle zastanawia się nad swoją tożsamością płciową, ale identyfikują się ze zwierzętami. No więc jakby okej, mogę sobie myśleć, że jestem jakimś tam zwierzakiem, ale pytanie, czy to, co myślę, faktycznie wpływa na rzeczywistość, czy zmienia faktyczny stan rzeczy. Ktoś może czuć się kobietą, będąc mężczyzną, albo na odwrót, ale czy to, jak się czuje, wpływa na faktyczny stan rzeczy? O ile dobrze sobie przypominam to, co mówił mi kiedyś mój znajomy profesor, który zajmuje się biologią, to mówił, że z biologicznego punktu widzenia nie ma tutaj żadnych wątpliwości i innych możliwości. Więc możemy mieć różne opinie, możemy czuć się w dowolny sposób, ale jest jeszcze właśnie ta kategoria nadrzędna, kategoria prawdy, która powinna właśnie porządkować nasze doświadczenie. I popatrzcie, Paweł tłumaczy to w taki bardzo łopatologiczny sposób. Są pewne rzeczy, nad którymi nie ma się co nawet zastanawiać, bo one są oczywiste. Oczywiście możemy dorobić do tego dowolną ideologię i niech ona sobie funkcjonuje ile chce, ale prędzej czy później okaże się, że nie jest prawdziwa. Więc nie jest prawdziwa. Więc stąd właśnie ta dzisiejsza miniatura. Pewne sprawy są proste i oczywiste. I niestety trzeba je tłumaczyć właśnie w taki łopatologiczny sposób, tak jak zrobił to dzisiaj święty Paweł. Można by powiedzieć, że niektóre z tych opinii wydają się nawet irracjonalne, jeżeli po prostu uznajemy to, że prawda leży tam, gdzie leży. I zawsze odejście od Boga, który jest źródłem prawdy, prowadzi ludzi do zagubienia racjonalnego myślenia, do jakiejś biedy intelektualnej. I teraz popatrzcie, Jezus mówi dzisiaj o sobie w Ewangelii, że jest tym, który został posłany, żeby ubogim głosić dobrą nowinę. Jak słyszymy o ubogich, to zazwyczaj myślimy o tej biedzie materialnej, o jakichś niedostatkach, które ludzie przeżywają. Natomiast jest tak, że jeżeli człowiek oddala się od Boga, to zaczyna żyć w biedzie intelektualnej, bo całe swoje myślenie zaczyna zawężać do własnej opinii. Czyli zamiast myśleć właśnie bardzo szeroko, dzięki temu, co mówi nam po prostu o nas i o świecie Bóg, zaczynamy siebie samych uznawać za punkt odniesienia. No i siłą rzeczy jesteśmy o wiele mniejsi nawet nie tyle od Boga, ale od otaczającego nas świata. Ale oczywiście wydaje nam się, że stanowimy centrum. To jest bardzo głupie.
To jest bardzo głupie i o wiele rozsądniej jest po prostu otwierać umysł. Więc i myśleć szeroko, brać pod uwagę właśnie różne, różne możliwości niż tylko i wyłącznie własną opinię. To, co może nas uratować przed tym, żeby nie zamknąć się właśnie w tym własnym świecie, żeby nie polegać tylko i wyłącznie na własnej opinii, to jest postawa, którą widzimy w dzisiejszym pierwszym czytaniu, ale także w dzisiejszej Ewangelii. Ludzie, o których słyszymy w księdze Nehemiasza, domagali się od niego, żeby czytał im Księgę Prawa Bożego, a potem jest napisane, że uszy całego ludu były zwrócone ku Księdze Prawa. Również ludzie, którzy mieli kontakt z Jezusem, otaczali go, przypatrywali się mu i po prostu zastanawiali się, kim on jest, bo nauczał ich właśnie z taką mocą czy z takim autorytetem. I postawa tych ludzi może nas uchronić od tego, że nie będziemy się kręcić wokół siebie samych, ale że po prostu pozwolimy na to, żeby nasze życie było porządkowane przez Słowo Boże. I to dotyczy ludzi doświadczających różnych trudności. Z tym, że musimy tutaj pamiętać o tym, że jeżeli ktoś doświadcza na przykład takich trudności, jak wspomnieliśmy wcześniej, nie możemy zanegować jego doświadczenia. Musimy tego człowieka przyjąć tam, gdzie jest, bo taka jest prawda o nim. To są jego przeżycia, jego uczucia. W tym miejscu tego człowieka spotykamy i musimy właśnie dobrze zastanowić się, jak te przeżycia, te uczucia odnieść do tej nadrzędnej prawdy, która powinna porządkować nasze życie. Ale tak samo jak Jezus namaszczony Duchem Świętym w tej dzisiejszej Ewangelii wypowiada o sobie te słowa z księgi proroka Izajasza, to w innym miejscu proroka Izajasza jest napisane, że on będzie taki, że nie złamie nadłamanej trzciny albo nie zgasi ledwo tlejącego się knotka. Więc musimy pomagać ludziom odnosić się do prawdy, ale jednocześnie musimy to robić z bezwzględnym poszanowaniem tego, w jakim miejscu i stanie ich spotykamy. Bo tylko wtedy będziemy działali w duchu Jezusa. Dzięki, że byliście dzisiaj razem z nami. Tak jak prosiłem was o wsparcie w sprawie subskrypcji, komentarzy i lajków, tak zachęcam was do tego, żebyście tworzyli to dzieło razem z nami i wspierali nas finansowo. Szczegóły <laughs> znajdziecie tutaj w opisie poniżej tego filmu. To jest potrzebne, bo produkcja tych wszystkich materiałów jest dość kosztowna, no, a po prostu możemy robić to razem i zachęcamy was do tego bardzo serdecznie. Dzięki wam za uwagę i do zobaczenia za tydzień.